Witam w piekle, tutaj rzeczy dzieją się okropne w mojej głowie. Wizje nowe, jakie mam, popełnia zbrodnie, wywołuje paranoję, strach. Zajrzę w twoje oczy, sprawiam ból i cierpienie. Pod osłoną nocy zemsta będzie słodka, zaraz zacznę swą zabawę. Będę twym koszmarem mieszkającym w twojej szafie. Będę chodził za tobą, dawał znaki, że istnieje. Ukazywał wizje tortur czekających już na ciebie. Nie spodziewasz się, gdzie i kiedy znów mnie spotkasz. Przybieram różne twarze, więc mnie nie rozpoznasz. A ja dalej będę sprawiał, że będziesz padał w obłęd, aż w końcu stracisz nad sobą kontrolę. Zawsze tam, gdzie ty, zawsze w twojej wyobraźni. Nie przestaniesz myśleć o swojej dacie śmierci. Twoje dni policzone, nie ma już odwrotu. Dawno jest po zmroku, zabieram cię do grobu.
Two, three, come for you. Three, four, better lock your door. Five, six, grab your crucifix. Seven, eight, and stay awake. Nine, ten, never sleep again.
Gdy zajdzie słońce, spodziewaj się najgorszego. Tej nocy wydarzy się bardzo wiele złego, dlatego nie możesz być pewien życia swego. Instynkt mordercy ujawnia się ze zmysłu mego, twojego strachu. Nie dasz rady tłumić sobie, dostaniesz zawału, nim się obejrzysz, będzie już po tobie miejsce w grobie. Czeka już na ciebie, zacznij myśleć o tym, czy przyjmą cię w niebie. Wyda siebie krzyk, by cię usłyszeli i tak nikt ci nie pomoże, wątpię, by się tym przejęli. Zostaniesz sam, spojrzysz śmierci prosto w oczy. Coś mi mówi, że nie przeżyjesz dzisiejszej nocy. Pomocy tonący, chwyta się brzytwy, śpieszy, śpiesz, bo nie zdążysz odmówić modlitwy. Wymawia słowa, moja bardzo wielka wina, lecz jest już za późno, to twoja ostatnia godzina.
Two, three, come for you. Three, four, better lock your door. Five, six, grab your crucifix. Seven, eight, and stay awake. Nine, ten, Never sleep again.
Czas na seans koszmarów, gaśnie słońce, słońce! Poznam twoje wnętrze za pomocą ręcznych obcęg. Odpuść mocen, nocą masz bajkowe Frozen. Medytujesz niebo wzięta, kiedy pęka z prochu nozdrze. Zasane policzki, narkotykowy trądzik, krak jak bajor jej nucił. Proszę, ogrzej mnie miłości. Zniszczona przez wojny trzydziestoletnia ruina. Tętno odcięła rwąc jej rdzenie holownicza lina. Planeta zachlapana, zainfekowaną spermą rodzi dzieciobójców. Kończąc na pani Samperio, terror domowy rodzic nie ma szansy wydobrzeć, jak od cyrkla ustawiła wokół łoża Matki Boskie. Missouri wersji polskiej chłopak w postaci pisarza. Jego ostatni błysk życia odegra kuchenny tasak. Groza skurwielu wraca, tworząc głębokie cięcie. Piekło synu zasilane codzień ludzkim okrucieństwem.